Hej, witajcie ludzie, cześć! Ja jestem Nexos i to jest kolejny materiał na temat nowości dodatku Legion. Dziś przedstawię wam Class Order Halls. Czym to jest dokładnie, co będziemy robić i tak dalej. Zacznijmy od takiego małego wprowadzenia. Przez lata grając naszymi klasami pojawiały się klasowe questy, czyli zadania przeznaczone tylko i wyłącznie dla naszej klasy, którą gramy. Każda klasa miała swoje oddzielne misje, co sprawiało, że gameplay był w pewien sposób unikalny, mag miał co innego do zrobienia niż powiedzmy hunter, no i również nagrody były inne. Klasowe questy zazwyczaj zaczynały się od levela 10, gdzie na tym poziomie po zakończeniu misji dostawaliśmy ważną umiejętność. Na przykład w przypadku Paladyna był to Redemption, Resurrect, wiecie, podnoszenie naszego sojusznika na polu bitwy. Czasami dostawaliśmy jakiś fajny przedmiot, w sumie zazwyczaj była to broń. Jednak wraz z dalszym rozwojem gry te questy powoli zostały usuwane na rzecz, tak jak to powiedziano, przyjemniejszej rozgrywki. Nie musieliśmy robić questów na umiejętności czy mounty jak w przypadku Warlocka i Paladyna. Wszystko to zaczęło pojawiać się wraz z levelowaniem bez potrzeby robienia tych misji. One nadal istnieją, ale nie mają takiego znaczenia jak kiedyś. Teraz dostając taką misję, jedyne co jest nam oferowane to jakaś część ekwipunku, która raczej nam się nie przyda podczas przygody do levela 100 czy 110, czy w przyszłości innego poziomu, gdyż lecimy przez nie bardzo, ale to bardzo szybko. Przedmioty wymieniane są o wiele łatwiej i szybciej, dlatego powiedziałbym nawet, że stratą czasu jest wykonywanie tych misji, bo szybciej i łatwiej będzie po prostu lecieć kraina po krainie, czy instancja po instancji, nie wspominając o heirloomach, które zastąpią nam jakikolwiek ekwipunek do najwyższego poziomu. Od jakiegoś czasu gracze upominają się jednak o powrót właśnie tych klasowych questów, by każda klasa otrzymała swoje specjalne zadania wraz z fajnymi nagrodami. Często jako przykład wymieniany jest Green Fire Quest, zielony ogień dla Warlocka, gdyż jest to przykład klasowego questa, który został super zrealizowany. Właśnie gracze chcieliby zobaczyć coś takiego dla wszystkich. No dobra, ale co to ma wspólnego z naszym tematem Class Order Halls? Ponieważ może być to swojego rodzaju właśnie powrót tych zadań. Więc teraz przedstawię wam co i jak. Stoimy przed obliczem największej inwazji Legionu do tej pory. Alliance i Horda niestety nie są w stanie dojść do porozumienia i cały czas skaczą sobie do gardeł. Wiadomo, że konflikt nie jest odpowiedni teraz i jak dla mnie jest to całkowicie bezsensowne, jednak możemy to oczywiście wytłumaczyć, iż jedna frakcja nie chce nadstawiać karku dla drugiej. Przykładowo Horda nie będzie chciała wysłać swoich wojowników na front, bo wiadomo, że zginą, dlatego czemu Alliance miałoby nie wysłać swoich jednostek? Jednak pośród przedstawicieli wszystkich poszczególnych klas nawiązuje się porozumienie i powstają na przykład zakony paladynów, oddziały wojowników, kółka łowieckie dla łowców i tak dalej. Nieważne kto do jakiej frakcji należy, przedstawiciele klas będą walczyć ramię w ramię, by pokonać Legion. Mniej więcej tak to zostało wytłumaczone z punktu widzenia historii. Konflikt między Alliance i Hordą już od dawna nie ma sensu, jednak polityka, zwłaszcza między wrogimi frakcjami, rzeczywiście może być czasami trudna.
Tak jak wspomniałem, przedstawiciele klas będą łączyć się ze sobą, by pokonać wroga. Każda klasa będzie miała do dyspozycji swoje kwatery dostępne tylko dla nich. Magowie, dla tego przykładu, zaszyją się w komnatach Dalaranu, paladyni będą przesiadywać w halach pod kaplicą światła Light's Hope Chapel, rycerze śmierci będą operować w swojej latającej fortecy Archeus i tak dalej. Nie znamy wszystkich lokacji dla klas, tego dowiemy się oczywiście w przyszłości. Te miejsca będą dostępne, tak jak już mówiłem, tylko dla wybranych klas, czyli dostęp do magowych komnat będą mieli oczywiście dostęp tylko magowie, nie będzie mógł tam wejść na przykład Hunter, Warrior oraz inne klasy. Skojarzyć się to może troszeczkę z warowniami. Spokojnie, deweloperzy zapewniają, że nie jest to kolejny garnizon. Jednym z pierwszych argumentów, które wykładają, to to, że te miejsca są otwarte dla wszystkich, nie tylko dla pojedynczego gracza. Jest to przestrzeń współdzielona z innymi graczami, dlatego w swoich klasowych przestrzeniach będziemy spotykali innych graczy, będziemy mogli rozmawiać, przeglądać swoje przedmioty, pytać o rady. W ten sposób stworzą się takie małe kółka socjalne, co dla mnie jest jak najbardziej okej. Chętnie pogadam z innymi łowcami, sprawdzę, na jakim etapie artefaktu są, wiecie, o co chodzi. No dobra, ale co będziemy tam robić? Tylko się tam spotykać? No nie. W swoich klasowych oddziałach będziemy mieli dostęp do paneli misji oraz naszych towarzyszy. Znowu brzmi jak Garrison, co? Wiem, sam mam pewne obawy, lecz cały czas deweloperzy powtarzają, iż nauczyli się na błędach i chcą to poprawić. Zacznijmy może od towarzyszy. Będą to NPC, które będą nam pomagać w misjach, towarzyszyć i tak dalej. Ma być ich mniej niż w przypadku Warlords of Draenor i mają mieć większe znaczenie oraz historię. Większość z nich to postacie już nam znane, na przykład Lady Liadrin. My jako gracze dowodzimy oddziałem naszej klasy. Mówiłem o misjach, tak, naszych towarzyszy będziemy mogli posyłać na misje w mniej więcej podobny sposób jak w garnizonach, lecz uwaga, towarzysze nie będą wykonywać ich za nas, zamiast tego możemy posłać ich na przykład na zwiady i powiedzmy znaleźli jakąś jaskinię. Wtedy informowani jesteśmy o tym, że coś tam jest i udajemy się tam w to miejsce i wykonujemy misję samemu lub z pomocą właśnie naszego towarzysza. Ma to być bardziej skupione na tym, byśmy to my coś robili i dobrze się bawili, a nie tylko NPC. Tyle jeżeli chodzi o podane informacje. Ja mam nadzieję, że każda klasa będzie miała swoje misje unikalne, by rzeczywiście wykorzystać potencjał naszych umiejętności. Rogue'owie czy też łotry by mogły mieć wiele misji i do infiltrowania wrogów, zakradanie się do placówek, wykradanie plany, dokonywanie sekretnych morderstw. Łowcy mogliby mieć misje zwiadowcze, wyeliminowywanie, Jezus Maria, trudne słowo, wrogich patroli czy konwojów, również mogliby mieć jakieś zabójstwa na odległość, wojownicy wyruszaliby na front i wycinali w pień wszystko, co się rusza, szamani poskramialiby elementy, leczyli rany ziemi i tak dalej. Widzicie, do czego zmierzam. Oby właśnie tego typu misje pojawiły się, wtedy jest sens levelowania alta, bo będziemy mieli kompletnie inne rzeczy do roboty.
Jeśli będzie to tak, że na przykład paladyn dostanie questa idź zabij bossa i przynieś mi jego paluszek, zrobicie to, a następnie przelogujecie się na maga i dostaniecie zadanie idź zabij tego samego bossa i przynieś mi paluszek, to będzie mega słabe. Class Order Halls mają duży potencjał. To nie są warownie, są to przestrzenie nam udostępnione. Tu nic nie budujemy, nie mamy dostępu do banków, auction house'ów i innych rzeczy. Tu zrzeszamy się, by razem właśnie zaradzić w tej mizernej sytuacji. Mam nadzieję, że Blizzard wie, co robi. Ocieramy się nieco o warownię, dlatego musimy być, oni muszą w sumie być bardzo ostrożni, gdyż społeczność WoWa ma już troszeczkę dość tych garrisonów. Jak dla mnie po raz kolejny pozytywna, jak na tę chwilę nowość. Cieszę się, że każda klasa będzie miała swoje unikalne miejsce w świecie, do którego nikt inny nie będzie miał dostępu. To pomaga ukazać, że klasy się od siebie troszeczkę różnią. Mam nadzieję, że te misje, które będą tam oferowane, nie zakończą się na 5-10 mizernych questach idź, zabij, przynieś, pozamiataj. Liczę na wiele ciekawych i fajnych misji godnych umiejętności naszej klasy. No ale to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o dodatku Legion. Więcej filmów już niedługo nadchodzą, będą na kanale. Subskrybujcie, oceniajcie filmy i do zobaczenia. Cześć! Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Hej!